Jesteśmy po raz szósty na Forum Leczenia Ran i pokazuje nam to, że Forum Leczenia Ran jak gdyby ściąga tutaj do Zakopanego coraz więcej osób. Ta konferencja chyba, nie wiem czy do końca, ale przeszła najśmielsze oczekiwania, jeżeli chodzi o wykładowców, o panelistów, jeżeli chodzi o uczestników. I patrząc na to, że dzisiaj jesteśmy w drugim dniu przy takiej aurze, jaka nam sprzyja, jak zawsze zresztą w Zakopanem, więc chyba zasługujemy sobie tutaj na to, żeby móc tutaj i przebywać, i szkolić się, i zdobywać wiedzę, i wiadomości, umiejętności, pokazuje, że sale, zarówno te warsztatowe, jak i wykładowe, są ciągle pełne, czyli ten niedosyt wiedzy, ta chęć jak gdyby pozyskania informacji związane z nowoczesnymi wytycznymi, czy chociażby z zastosowaniem ich w praktyce, pokazuje, że my ciągle chcemy więcej. I dlatego tutaj dzień dzisiejszy pokazuje nam również, że nie przeszkadza nam aura, wręcz przeciwnie, ona nam pomaga, ale tutaj jest to też ten aspekt, że jesteśmy na wykładach, jesteśmy na warsztatach, uczestniczymy. Nie, jak gdyby tutaj ośmielę się powiedzieć, że prawie w 100%. I to jest takie zachęcające dla nas wszystkich, że chcemy tutaj być. Wczoraj właśnie po raz pierwszy mieliśmy taki panel dyskusyjny, który skupiał zarówno lekarzy, pielęgniarki, farmaceutów i również prawnika, co jest bardzo ważne. Nasze aspekty prawne nie są do końca uregulowane i tutaj brakuje czasami nam tych wykładni. To jest bardzo ważne, to co się zadziało wczoraj. Myślę, że to jest początek tego, co będzie dalej, bo my musimy o tym mówić. Pacjent odbiera nas, tak mi się wydaje, jestem przekonana, pracując z pacjentami z ranami przez tyle lat, że jesteśmy profesjonalistami. Tylko nie zawsze ten pacjent wie, jakie my mamy do końca uprawnienia. Ja często mówię pacjentom, że do tego i do tego momentu mogę. Później musi pacjent się, muszę przekierować tego pacjenta już do tych jak gdyby stopni wyższych, do lekarzy, bo ja nie mam wielu uprawnień. I tutaj czasami brakuje nam tego, tak? My jesteśmy po kursach specjalistycznych w leczeniu ran, czyli mamy jak gdyby tutaj uprawnienia do specjalistycznego zabezpieczenia leczenia ran. Natomiast tam są pewne ograniczenia prawne, których ja na pewno nigdy nie przekroczę.
Jeżeli chodzi o specjalizację, myśmy już kiedyś rozmawiali, natomiast ona była tak trochę oddalana. Wczoraj również ten temat zaistniał, wybrzmiał, dlatego widzimy na dzień dzisiejszy, czy to będzie specjalizacja z leczenia ran, czy to będzie drugi stopień kursu leczenia ran, znaczy dające nam szersze możliwości, szersze uprawnienia, to tak na dobrą sprawę to jest tożsame, jak gdyby by się równało, tak? My nie chcemy zostawać na tym etapie, że do pewnego momentu możemy zrobić tylko jakieś czynności przy tej ranie, tak? My chcemy więcej, czasami brakuje i chcemy poszerzania tych kompetencji. Dość dużo już ich mamy, tak? Już mamy coraz więcej tych kompetencji, uprawnień, niemniej jednak w leczeniu ran my nie możemy się posługiwać tytułem specjalistki w leczeniu ran, dlatego że nie mamy specjalizacji, a tylko specjalizacja nadaje nam takie prawo. Tak jak już wspomniałam, my możemy specjalistyczne zabezpieczenie, zapewnienie, zaopatrzenie rany możemy prowadzić. I również nasze gabinety tak się nazywają. To nie jest gabinet, który jest prowadzony przez specjalistkę leczenia ran, tylko tu mamy specjalistyczne zaopatrywanie rany. Dlatego jestem za tym, aby powstała specjalizacja bądź drugi stopień, ale to ma się wiązać z tym, że my będziemy mieć większe uprawnienia i to jest bardzo ważny aspekt, na który chyba też czekamy. Jeżeli chodzi o odpowiedzialność w aspekcie leczenia ran, to dotyczy tak jak w każdej pracy, jak w każdej dziedzinie. Mamy tutaj taką odpowiedzialność prawną, cywilną, zawodową. My tutaj nie możemy o tym zapomnieć, tak? Dlatego pracując zgodnie z uprawnieniami, z kompetencjami, nie przekraczając jak gdyby tutaj tych swoich możliwości i kompetencji, pracujemy na granicy prawa często, tak? Ja wiem, że czasami nas to kusi, bo jesteśmy sami. W warunkach szpitalnych, gdzie jest pielęgniarka w gabinecie chirurgicznym, jest w poradni chirurgicznej, jest z lekarzem bardzo często. Tutaj jest to często takie, nie lubię tego słowa, ale na zlecenie lekarskie, tak? Ale ona pracuje z lekarzem. Natomiast problem jest w strukturach domowych pacjenta, w opiece długoterminowej, pacjentów leczonych z ranami, którzy nie przyjdą do gabinetu, którzy są zaopatrywani w warunkach domowych. I tutaj bardzo często brakuje dodatkowej osoby w postaci chirurga. Dzisiaj już mówimy o tym, że to jest praca interdyscyplinarna, zespół interdyscyplinarny, opieka nad pacjentem z raną interdyscyplinarna, czyli tutaj połączenie zarówno tego aspektu lekarskiego, pielęgniarskiego, ale również i farmaceuty, który bardzo często tutaj nam też jest wsparciem, pomocą i te wszystkie zawody medyczne, one ze sobą współpracują. To nie jest tak, że my się chcemy eliminować. Absolutnie nie. My musimy mówić jednym głosem, bo chodzi o pacjenta, o jego dobro i to bezpieczeństwo, bo o tym nie wolno nam nigdy zapomnieć. Powiem tak, jeżeli chodzi o rolę pielęgniarki w tym zespole terapeutycznym, bardzo ważną i bardzo istotną. To jest bardzo często edukacja pacjenta, to jest pokazanie, nauczenie go, jak on ma z tą raną postępować w domu, co ma zrobić. Wszyscy jesteśmy bardzo zajęci, ale lekarze szczególnie, no wszyscy mamy gdzieś tam ten niedosyt kadrowy, tak, te niedobory kadrowe i my musimy pracować razem. To, co jest, czasami jest to związane z przygotowaniem tego pacjenta tej rany, żeby chirurg, lekarz mógł to dalej kontynuować, czy też zmienić jak gdyby tutaj ten proces gojenia. Niemniej jednak my mamy dużą rolę, tak jak już wspomniałam, w edukacji, ale również w doborze opatrunków, w zaopatrywaniu pacjenta, pokazaniu mu, jak ma postępować z tą raną w domu i też tutaj są te wszystkie aspekty związane z tym. Kwestia wizyty, to jest wiele czynników, tak to trudno jednym zdaniem, jednym słowem opowiedzieć. Niemniej jednak, tak jak już podkreśliłam, zespół interdyscyplinarny bardzo ważny, pielęgniarka odgrywa bardzo ważną rolę. Musimy też mieć tego świadomość, że na zachodzie w większości gabinety pielęgniarskie są prowadzone, gabinety leczenia ran są prowadzone przez pielęgniarki. U nas jeszcze, no myślę, jak te aspekty prawne wybrzmią i uporządkowane zostaną, myślę, że też ich będzie więcej i wtedy też jeszcze do tego dołoży się specjalizacja, no to będzie właśnie ten ogromny krok, który będzie dawał jeszcze większą samodzielność pielęgniarce.